Maćku, w ramach pierwszego odcinka naszych przypowieści biznesowej powiem Ci dzisiaj historię firmy, która była gotowa wydać pół miliona złotych i przeznaczyć parę miesięcy ciężkiej pracy po to, żeby rozwiązać problem, który można było rozwiązać praktycznie za darmo. I co jest
Rozumiem, że pół miliona nowych złotych, a, a nie starych.
Tak, nowych złotych, tak. Na starych to jeszcze dałoby radę.
Grubo.
I co ważne, to co Ci powiem, to jest taki, można powiedzieć, trik, sposób, który działa w każdej firmie.
Mhm.
A ja to wyjaśnię na przykładzie firmy produkcyjnej, bo tam to najfajniej wszystko wygląda. Otóż była to firma produkująca meble ogrodowe. I pani prezes, która tą firmą zarządzała, zawsze miała milion problemów na raz.
Mhm.
Zawsze widziała, że jest pożar tu, tam, tam, siam i ona całymi dniami siedziała i tylko gasiła te pożary, nie miała czasu na cokolwiek innego. Czyli można powiedzieć, działała reaktywnie zamiast aktywnie i strategicznie.
Mhm.
No i ciężko się dziwić, no bo tych problemów naprawdę była masa i naprawdę one były wszystkie pilne i ciężko było jakkolwiek się tej bieżączki pozbyć po to, żeby można było zrobić coś innego. Natomiast była pewna jednej rzeczy. Ona była pewna, że koniecznie musi postawić magazyn, bo ten, który miała, nie wystarczał. No i towary, które produkowała, się tam nie mieściły, ciężko było potem coś znaleźć, a jeszcze gorzej.
Mhm.
Czasem było tak, że gotowy towar był postawiony w miejscu, które było złe, wilgotne i ten towar się po prostu niszczył. Więc stwierdziła, że jeśli jednej rzeczy jest pewna, to tego, że potrzebny jej magazyn.
A, okej. Mhm.
Dlatego właśnie się rozejrzała, pozbierała kosztorysy, różne oferty. Doszło do tego, że taki magazyn będzie kosztował około pół, pół miliona złotych jej pieniędzy, plus będzie to trwało gdzieś tak do dwunastu miesięcy. No i była gotowa, żeby tę kasę wypłacić i zacząć działać. Natomiast całe szczęście nie zdążyła tego zrobić.
Mhm.
<laughs> Spotkała się z osobą, z konsultantem, który jej to troszkę wybił z głowy.
<chuckles>
Dlaczego? Bo okazało się, że ten magazyn jest zupełnie zbędny.
Mhm.
Ten magazyn był skutkiem problemu, a nie realnym problemem, który jej dotykał.
Mhm. Okej.
I za chwilę powiem Ci, co było tym problemem, natomiast wiesz, można sobie pomyśleć, że ta kobieta była, wiesz, jakaś taka dziwna, głupia, nieodpowiedzialna, że tam nie, nie zajmowała się pracą nad firmą, tylko cały czas siedziała, gasiła pożary w firmie.
Mhm.
Ale tak naprawdę to jest w miarę normalne, w sensie łatwo jest popełnić taki błąd, no bo jest masa rzeczy pilnych, my dbamy o tę naszą firmę, w związku z czym się bardzo angażujemy i siedzimy te dziewiątą, dziesiątą, dwunastą, czternastą godzinę, no bo są rzeczy, które trzeba zrobić, ale czasem przez to nam trochę drzewa las zasłaniają.
Mhm. Mhm. Tak. Y, tym bardziej, że, tym bardziej, że rzeczywiście wielu przedsiębiorców nie ma tej chwili, ani nawet uświadomionej potrzeby posiadania chwili na to, żeby spojrzeć na las, bo są skupieni na pojedynczych drze-, drzewach, które są bardzo pilne.
Tak? I wiesz, i najgorsze w tym wszystkim jest to, że ty możesz być naprawdę święcie przekonany, że jest coś, co powinieneś teraz zrobić. No bo to się po prostu widać, to krzyczy. Tak jak w jej przypadku, ona widziała, że jest problem, pracownicy jej mówili, ona się sama potykała o te rzeczy, a jak już cała dostawa towaru spleśniała, <laughs> no to stwierdziła, że nie, basta, trzeba się tym zająć.
Mhm. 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 Tak.
Więc popełniła Taki klasyczny błąd, zamiast poszukać problemu, który spowodował te, te nieprzyjemności, stwierdziła, że ona już wie, co trzeba zrobić.
Mhm. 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 No tak, y, czyli objaw uznała za problem.
Dokładnie. Objaw uznała za problem. Całe szczęście, zanim zdążyła podpisać umowę o ten magazyn, spotkała się z konsultantem T O C, który z nią usiadł i pomógł jej strategicznie sobie poukładać.
Mhm.
I teraz pierwszą rzeczą, którą, którą się zawsze robi w takiej sytuacji, wypisuje się wszystkie możliwe problemy, jakie są w firmie. Teraz odpal proszę nasz, naszą magiczną broń.
Mhm. Okej.
I teraz, drodzy widzowie, popatrzcie, to są problemy, które były w tej firmie. I tak zwykle wygląda dla nas jako przedsiębiorców myślenie o naszej firmie. Jest siedemdziesiąt tysięcy rzeczy do zrobienia, każda jest połączona z każdą inną i każda jest tak samo ważna, każda tak samo mocno krzyczy mnie zrób, mnie zrób, mną się zajmij.
Zrób właśnie mnie. Mhm.
No niektóre bardziej niż inne.
Mhm.
No i niestety, jeżeli tak patrzymy na naszą firmę, no to nic dziwnego, że potem jedyne co robimy, to biegamy od pożaru do pożaru.
Mhm.
Natomiast dobra wiadomość jest taka, że to tylko pozornie wydaje się być chaosem, bo tak naprawdę nigdy nie jest tak, że macie wiele problemów w firmie. Jest jeden, dwa, góra trzy. Wszystko inne, co jest w firmie, to jest tylko i wyłącznie skutek problemu, który macie. Teraz Maćku, przerzuć to na drugi. Tak wygląda, wyglądała realna sytuacja w tej firmie.
Mhm.
Jak widać,
Rozumiem, że, y, te klocuszki są dokładnie te same, tylko pozmieniała się ich hierarchia, współzależność w zasadzie.
tak. Mm, tak, jak najbardziej. Te same klocki, po prostu usiedliśmy i zastanowiliśmy się, z czego wynika, że jest problem z magazynem.
Mhm.
Tak?
Mhm. Mhm.
Spisaliśmy wszystkie możliwe problemy, które były w firmie, zarówno od strony tej pani prezes, jak i od jej pracowników, a potem zastanawialiśmy się, co wynika z czego. I tutaj, no jakbyś mógł pokazać, są tylko trzy problemy, one są oznaczone takim ciemniejszym czerwonym.
Mhm.
Cała reszta rzeczy to są tylko i wyłącznie skutki.
<unintelligible> Mhm. Y, i
I tak naprawdę w jej przypadku wcale nie trzeba było budować magazynu, co jest, co było i drogie, i problematyczne, no bo takiej budowy też trzeba pilnować, prawda?
Mhm. Tak.
W jej przypadku problem leżał dużo, dużo niżej. U niej po prostu przede wszystkim w sumie brakowało systemu do zarządzania produkcją. To był jeden z głównych tych trzech problemów. A przez to, że brakowało systemu do zarządzania produkcją, to niektórzy pracownicy nie mieli co robić. Inni mieli roboty potąd i jeszcze dostawali kolejne zlecenia. Przez to wewnętrznie dochodziło do kradzieży materiału. Nie to, że kradzieży takiej, że ktoś wziął i wyniósł poza magazyn, tylko był materiał przeznaczony na jeden projekt, ale ktoś go wziął na drugi, no bo w sumie nie wiadomo było, że to jest na ten pierwszy.
Mhm. Tak.
Tak samo był, przez to wszystko obniżało się morale załogi, była masa problemów, no i ta pani, pani prezes, przez to, że ona miała zarządzać też tą produkcją, a co chwilę biegała od pożaru do pożaru, to nie była w stanie tego wszystkiego dostrzec i jakoś tego sobie wszystkiego poukładać.
Mhm. Mhm.
Więc z tym konkretnym...
Pewnie, y, y, Z-, zgadnę, jak rozumiem, pewnie dużo czasu spędzała na rozsądzaniu, e, sporów między pracownikami, tak?
Mhm.
Pod tytułem Igrykowski jest debilem, bo zabrał mi, e, drewno, którego miałem użyć do robienia tego zamówienia, a z-, a zrobił z tamtego coś innego. Dobrze myślę?
To też się zdarzało, dlatego że szwaczki, które szyły te poduszki na meble, pracowały na akord.
Mhm.
Innymi słowy, one były wynagradzane od konkretnie zrobionego elementu, od konkretnie zrobionej poduszki.
Aha.
One były różnie wycenione. W związku z tym, jak taka szwaczka przyszła wcześniej do pracy, to mogła sobie wziąć wszystkie najlepiej płatne prace
Mhm. <laughs> Okej.
i ona się obrabiała potąd, miała pracę na dwa tygodnie, potem przychodziły koleżanki i im zostawały tylko resztki albo już w ogóle nic. Więc tak doprowadzało to też do konfliktów.
Aha, okej.
No i inna sprawa, że pani prezes też dużo czasu spędzała w pracy, dużo więcej niż chciała, niż nawet powinna, bo też było niezdrowe, co robiła.
Okej. Mhm. Okej.
Więc, yy, zidentyfikowaliśmy jeden problem. Drugi problem był taki, że ona miała problemy z delegowaniem, bo miała bardzo złe, y, doświadczenia wcześniej, przez co była temu bardzo niechętna, a kiedy już próbowała, to tworzyła się samospełniająca przepowiednia.
Mhm.
No i z racji tego, że ona nie wierzyła w to, że pracownikowi się uda, to pracownikowi się nie udawało, bo po prostu ani się ona do tego nie przykładała, ani pracownik nie miał zachęty, nie widział, że się udawa.
Mhm. No tak, i jeżeli z góry, z góry miała przekonanie, że to jest, e, bez sensu, to, to robiła to tak, że to było zrobione bezsensownie i szło bez sensu.
Mhm.
Mhm.
Dokładnie. Więc w tym przypadku wystarczyło posiedzieć troszkę, popracować bezpośrednio nad nią, nad jej przekonaniami, jeżeli chodzi o delegowanie, później rozpisać troszkę te obowiązki oraz zacząć pracować nad jakimś systemem do zarządzania tą produkcją.
Mhm.
I to sprawiło, że wszystkie rzeczy powyżej znikły, bo to był problem fundamentalny.
Mhm.
Wszystko powyżej było skutkiem.
Mhm.
Więc zajęcie się tymi dwiema rzeczami sprawiło, że większość tego chaosu, który widziałeś w tej wielkiej kuli, sama z siebie znikła.
Mhm. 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 No tak, i, i jako skutek zatkania dziury w burcie okrętu, e, przestali mieć problem na okręcie z wieloma rzeczami typu nasiąkanie poduszek na łóżkach, e, wodą.
I to jest właśnie... Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie. I teraz wniosek z tego jest całkiem prosty, mimo tego, że zupełnie nieintuicyjny.
Mhm.
<laughs> Wydaje się, że w firmie zawsze jest masa problemów. Nie. Nie spotkałem się nigdy z sytuacją, żeby problemów było więcej niż trzy.
Mhm.
Ani ja się nie spotkałem, ani moi koledzy po fachu.
Mhm.
Trzy problemy to maks. Wszystko inne, co u ciebie w firmie się pojawia, to jest skutek tego, że istnieją problemy.
Mhm.
I chodzi o to, żeby nie spoczywać na laurach, kiedy zauważymy, że okej, tu jest coś złego. Nie. Zamiast siedzieć i to roz-, siad-, usiąść teraz to rozwiązać, zastanówmy się, z czego wynika, że ten problem w ogóle istnieje.
Mhm.
I wystarczy zadać takie pytanie kilka razy i sam się zdziwisz, do czego można dotrzeć.
Mhm. No i, em, i, i teraz pe-, pewnie nasi widzowie sobie myślą, ale po co do tego wszystkiego są konsultanci? Przecież tak usiąść i zadać sobie pytanie, z czego wynika ten problem, to każdy może, przecież każdy logicznie potrafi myśleć i, i w ogóle. Em, oczywiście ja tu u-, uprawiam, e, advocatus diaboli, m, ale powiedz mi, dlaczego konsultant może być tu niezbędny?
Mhm.
Wiesz co, no, pytanie, po co czasem idziesz do restauracji, skoro możesz sobie sam coś ugotować? <laughs>
<laughs> Bo mogę, bo mnie stać.
No właśnie. Generalnie to, co się stało u tej pani prezes, to był efekt tego, że ona po prostu nie miała narzędzi myślowych, narzędzi strategicznych do tego, żeby sobie to wszystko poukładać. I oczywiście każdy z nas może samodzielnie usiąść, jeżeli tylko ma odpowiednie narzędzia, może sam do tego wszystkiego dojść.
Mhm. Mhm.
Natomiast taki konsultant, jak tutaj przyszedł, jest osobą, która jest przeszkolona w korzystaniu z tych narzędzi. Ona po prostu sprawia, że, że korzystanie z nich jest szybkie i dobre, bo ten, ta, ta, ta wielka kula chaosu zmieniła się w taki ładny diagram w ciągu dwóch dni, dlatego że w tej firmie pomagała osoba, która po prostu wiedziała, co robić.
Mhm. Mhm. Mhm.
A gdybyś nie miał robić...
A nie w ciągu miesiąca.
Słucham?
A nie w ciągu miesiąca.
A nie w ciągu miesiąca. Plus osoba z zewnątrz, jak wchodzi do firmy, to zawsze widzi troszkę inaczej sytuację niż osoba, która cały czas jest w środku.
Mhm.
Natomiast może...
Dodam do tego jeszcze je-, jedną rzecz, mianowicie, e, m, najczęściej nie potrafimy myśleć bez emocji o rzeczywistości, która nas otacza, no a firma jest bardzo często dla przedsiębiorcy dzieckiem m, i wiele zjawisk w niej są tak.
Mhm.
jego dziećmi i nie potrafi po prostu oddzielić logiki od emocji, nie?
Tak, i konsultant tutaj ma być takim lustrem, w którym można się przejrzeć, bo w tym konkretnym przypadku jeden z problemów wynikał z tego, że ta osoba miała bardzo złe przekonania i założenia co do delegowania obowiązków, bo próbowała, naprawdę się starała i nie wychodziło.
Mhm.
Więc ona była zrezygnowana i była bardzo negatywnie do tego nastawiona.
Aha.
I sama mogłaby nie dojść do wniosku, że w sumie to można robić i warto spróbować jeszcze raz, po prostu w inny sposób.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Jasne. Okej, e,
Ale może już wystarczy tej, tej autopromocji. <laughs>
e, no właśnie, bo stwierdziłeś, że konsultant, że to, że tamto, ale w pewnym momencie użyłeś określenia przyszedłem, e, więc rozumiem, że chodzi o ciebie, e, gdy mówisz o konsultancie.
Tam akurat nie byłem ja, aczkolwiek moja, moja partnerka w biznesie, moja, można powiedzieć, prawa ręka.
Moja prawa ręka. E, Prawą ręką, z prawą ręką spotkamy się w którymś z kolejnych odcinków, e, przy przypowieści biznesowych, jak mniemam. Dobrze mniemam.
W kolejnym. W kolejnym będzie prowadziła ona.
Ach, cudownie. E, to myślę, że jeszcze na koniec naszych widzów odeślemy do live'a, którego prowadziliście wspólnie, e, na moim kanale.
Myślę, że można odesłać w trochę inne miejsce.
No.
Raz, drodzy widzowie, dajcie znać, co sądzicie o tej historii, o tym formacie w ogóle, czy wam się podoba, bo jak wam się nie podoba, to nie będziemy robili, jak wam się podoba, to będziemy robili więcej.
Oczywiście.
A jeżeli stwierdzicie, że temat, który tutaj omawialiśmy, jest dla was czymś ciekawym, no to tam w opisie będzie taki fajny link do formularza, zupełnie niezobowiązujący, możecie tam napisać, jak wygląda wasza sytuacja. Być może uda nam się jakoś dogadać, pomóc. Kto wie, może w waszym przypadku będą podobne wyniki jak z tą panią prezes, gdzie uchroniliśmy ją przed wydatkiem pół miliona, a i drastycznie zwiększyliśmy zarobki.
Rozumiem, że pani prezes postawiła swoim konsultantom złoty pomnik na podjeździe przed firmą.
Obsypała nas złotem.
Oh yeah! Moi mili, dokładnie do tego zachęcam, ale i tak live'a tutaj zalinkuję. Gdybyście chcieli trochę więcej o Bartku i Patrycji się dowiedzieć, to z tamtego live'a będziecie mogli się dowiedzieć. Na koniec bardzo Wam dziękujemy, prosimy o lajka i subskrypcję kanału. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, na ostatnie trzydzieści sekund wyświetlimy Wam różne rekomendacje filmowe i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ahoj.
Ahoj!